Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Skyro, a to jest nowa seria, którą mam nadzieję pociągnąć tak daleko, jak gra będzie się toczyć. Jest to gra Pokemon Infinite Fusion. Co by tu więcej powiedzieć? Jeżeli kiedykolwiek zastanawialiście się, jakby wyglądały Pokemony połączone z innymi Pokemonami, to to jest dobra gra. Tak więc zaczniemy sobie od nazwy Orange, czyli pomarańcz. Jako że normalnie w grach typu Pokemon zawsze nazywani są ci nasi przeciwnicy po tym, jak to się nazywa, po kolorach, więc my też się nazwiemy kolorem. A jako że to jest nasz przeciwnik będzie niebieski, więc odpowiednikiem niebieskiego jest pomarańczowy na palecie kolorów oczywiście. Nie, jak ktoś mi nie wierzy, to można od razu sprawdzić. Tak więc jedziemy. Tak więc zaczynamy Pokemon Infinite Fusion. Pominąłem tę scenkę, która była przed chwilą, z tego powodu, że to była walka, którą no bez sensu była, bo walczyliśmy dwoma Pokemonami na 20 kontra jeden Pokemon na 70, więc to bez sensu. Ale widzicie, jesteśmy w regionie Kanto, czyli pierwszym regionie, w którym się zaczęły Pokemony. I tutaj jesteśmy my. Oglądamy telewizor, ok, lepiej iść. I schodzimy sobie niżej. Pomarańczowy, ok. Lecimy. Tutaj, że dostaliśmy licencję trenera. Oficjalnie jesteśmy trenerem. Tak więc jest spoko. Co my tu dalej robimy? Ok, mamy buty do biegania klawiszem Z, a S to jest włączenie autobiegania. Ok. No ok, jeszcze zapytamy tą osobę. Ok, będę trenerem i teraz jesteśmy w Pallet Town. O, jest nasz tutaj przeciwnik. Ja tam się nie zagłębiam w to, co oni mówią, bo zobaczymy sobie, jak to wyjdzie. O, Tauros widzę. A co my tu mamy? Jakaś przystań, o tego nie pamiętam. Wszystko jest bazowane na pierwszej części.
Tak, i tu jest nasz przeciwnik. No, lepiej nie dotykać. Ok. My sobie przejdziemy dalej. Włączmy sobie bieganie i teraz pobiegnijmy sobie do trawy. Ok. Dobrze, że mówi, że dobrze, że nas zatrzymał, bo mogłyby nas zaatakować dzikie Pokemony. Ok. Co dalej? O! Zostaliśmy teleportowani do naszego tego. Teraz czas, żeby rozpocząć podróże. Weźcie sobie Pokemony, weźcie sobie po Pokemonie z tym. Pierwszy idzie ten. Pierwszy idę ja, później idzie niebieski. I Charmander. Oczywiście drugi to jest Bulbasaur, a trzeci to jest Squirtle. Ja biorę, tak jak zwykle, Charmandera. Czy chcę wybrać Charmandera? Oczywiście, że chcę wybrać Charmandera. Nazwijmy go... Nie, nie chcemy go nazwać. Ok. So, więc teraz moja szansa na wybranie. W tym wypadku wezmę dwa i połączę je. <laughs> Będzie to niesamowite. Ok. Tutaj dostał DNA Splicer, czyli jakieś łączenie DNA. Użył i teraz ja też dostałem. Będziemy mogli sobie niedługo połączyć. Mam nadzieję, że połączymy sobie z jakimś fajnym Pokemonem. Będziemy mogli kupić więcej w markecie, więc jest dobrze. Dostaliśmy Pokebole. Teraz została nam tylko jeszcze tylko została nam walka z niebieskim. Jak zwykle. Ty, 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 ty. Fajnie, że muzyka jest typowa taka jak O Boże, co to jest? Bulbatel. Bulbatle. Balbatel. Okej. Możemy go podrapać. Zajebiście. Obniża naszą defensywę. Ciekawe, czy go pokonamy. Obniżył nasz atak. Ciśniemy, no nie ma sensu co innego robić. Tym bardziej, że to jest dość zabawne. Okej. Dostaliśmy. Tak, pokonaliśmy. Jest, super. Wygraliśmy pierwszą naszą bitwę. Uzyskaliśmy prawie 7. poziom. Okej. Pomarańczowy pokonał swojego rywala. Okej. Tak więc zaczynamy naszą historię, nie wiem jak to <laughs> nazwać, naszą przygodę z Tutaj trochę tutaj zgliczowane. Zaczynamy naszą przygodę z Pokemon Infinite Fusion. Mam nadzieję, że dostaniemy kilka ciekawych fuzji. Ok. Executor. Jak teraz wrócić? O, tędy. Ok. Ktoś tu jeszcze był? Ok. A jest asystentem. Dobra, mniejsza jak jesteś asystentem. Pokédex. National Pokédex. Bulbasaur i Bulbatail. Numer 1058. What the fuck? O mój Boże, dobra. Piękne to będzie, już mi się podoba gierka. Jest system dnia i nocy, więc pójdźmy sobie tutaj do naszej mamuśki i poprośmy ją o wyleczenie naszych Pokemonów. A czego by nie? No okej. Lecimy sobie dalej. Jest dzień, więc spokojnie sobie lecimy. A, jest muzyczka. Fajnie, zremiksowana, no, takiej nowej jakości. I kto jest naszym pierwszym przeciwnikiem? Naszym pierwszym przeciwnikiem jest PG. Okej, czy możemy go na tyle zadrapać, żebyśmy mogli go złapać? To jest podstawowe pytanie. Wydaje mi się, że jak jeszcze raz go uderzę, to już będzie po nim. Dlatego użyjemy sobie Pokebola. Ja go nie będę mieszał z naszym Charmanderem, bo to trochę bez sensu. Ale fajnie by było, gdybyśmy po prostu złapali jakiegoś, nie wiem, trującego i połączyli z Charmanderem. Normal flying, ok, czyli normalny, latający. Nie chcę go nazywać. Wszystkie niech będą, sorry, za myszkę, ok, dobra. Ok, kim ty jesteś? Jestem pracownikiem Pokemarketu, ok. Dostaliśmy darmowy potkę. Dobra, biegniemy sobie dalej. Fajnie zrobili to. Co to jest to? Okej, nic to nie jest. Dobra, lecimy sobie w dół. Kim ty jesteś? Czy jesteś Pokemonem trenerem? Ja też jestem.
Pierwsza walka Pokemonów. O, w mordę. Dobra, Poketrenerów właściwie. Pidgey na naszej drodze. Scratch. Pidgey jest dość mocnym przeciwnikiem. Niestety chyba uda nam się. Okej, uda nam się. Jest! Tak jak mówiłem, przegralibyśmy, gdyby nie ten. Nauczyliśmy się Ember, więc na siódmym fajnie, Ember. Będziemy mogli strzelać ogniem. A czy tutaj jest... Dobra, lecimy po to. Pokeball. Fuck, dobra. Będziemy musieli jakoś... Uciekniemy, może uciekniemy. Mamy Charmandera, który jest w opłakanym stanie. A co tu jeszcze jest? Tędy nie możemy pójść, więc no niestety. I... O, już myślałem... Dobra, jednak będziemy walczyć. No i właśnie o tym mówiłem. Ratijay. Ratijay. Czyli połączenie Rattata i Pidgeotta. Dobra, nie będę <laughs> tego komentował, bo to jest zajebiste. Jak te niektóre transformacje wyglądają, fuzje wyglądają tych Pokemonów. Ale podoba mi się bardzo. Przydałoby nam się uleczyć nasze Pokemony. O! Widzę klauna. Okej, tak, uleczmy je. Dwa Pokemony do leczenia. Zapytajmy tutaj babkę, co ona... A, właśnie! Zapomniałem jednej rzeczy. Gość opowiada żarty, żeby przeżyć. Jamaican around the Pokemon. Lol. Ja pierdzielę. Dobra, więc w grze jest system nagradzania za te dziwne żarty. Ja jeszcze jednej rzeczy zapomniałem. To jest nasz tutaj ta babka. Okej. Czyli z nią nic nie możemy zrobić. Bo zanim zacząłem grać w tę grę, dowiedziałem się kilka rzeczy. I na przykład jedną z tych rzeczy, którą nie wiem jak to nazwać, ale którą po prostu mamy, to jeżeli pokonamy przeciwnika, to może wymienić się za naszego Pokemona, jeżeli on ma jakiegoś fajnego. Może zrobić rematch, czyli po prostu jeszcze raz gramy przeciwko temu gościowi. A, to jest szkoła, ok. To szkołę sobie zostawimy.
Zobaczmy, co mamy w markecie. Dlaczego tu nie ma ścian? Ok. I widzicie, mamy... DNA Splicer jest tańszy niż był wcześniej. Ok, kupmy sobie jeszcze jeden. Będziemy łączyć te Pokemony, co to przeszkadza. Mamy potki, weźmy sobie, ile mamy Pokeboli? 5. Ja bym sobie wziął ze 3 i wziąłbym sobie jeszcze jeden ten. Ok. Jedną potkę, dwa Pokebole. Trzeba teraz polecieć po prostu poszukać jakichś Pokemonów i zobaczymy, jak to wygląda. Trochę powiem szczerze, to miasto ciekawie wygląda jak na ten. Co to jest to? Welcome to Training House, czyli you can exchange your TP for fabulous crowns, trainer points. A skąd ja mam wziąć TPs? Ok, nie mam TP. Ok. Fuck. Dobra, a ta babka co mi mówi? Trainer House. Okej. Nie wiem, dobra. Na razie nie mam pojęcia, na czym to polega. Pójdziemy sobie na drugą stronę. Co my tu mamy? O, tu jest ten stary dziadek, który... A, czyli tutaj jest tak jak w oryginalnej japońskiej wersji. Okej, dziadku, wstawaj, jesteś pijany. O, wszystkich nas ośmieszasz. No, ja bym po prostu... Sorry, przepraszam, mój dziadek jest pijany i leży na środku drogi. No, problemu by nie było, gdybyś ty też się przesunęła, no ale... Ale tu mamy Weedla. Także wejdźmy sobie do domu. O, Nidoran. Nidoran? Midoran. Okej. Okej. Właśnie, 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 właśnie. Nie. Pokemony. I teraz mamy Charmandera. Możemy nazywać Pokemony już z tego. Okej, dobra, fajnie. Podoba mi się to. Tak, możemy, pisz, tutaj gościu nam mówi, że możemy nazywać Pokemony od razu tak z buta. Tutaj, kim ty jesteś? Nie wiem, gram tak jak w każde inne Pokemony, po prostu przychodzę, jeżeli coś zauważę, to zauważę, jeżeli nie, to idę sobie. Wejdziemy jeszcze tutaj. Shriek, Sandshrew, o, Sandshrew, fajną by był, jeszcze muszę się cofnąć. Okej. Jakby co, rzucę link do gry w opisie, więc będziecie też mogli sobie pograć i popatrzeć na dziwne dziwne transformacje. O, potka, okej, kolejna potka. Jako że my nie trenowaliśmy. Kolejny trener. Okej, fajnie. Mówi, że tam trochę łączył swoje Pokemony i... Spear J, okej, Spear J. Nie wiem, czy chciałem to widzieć, no ale <laughs> zawsze fajnie to wygląda, jak po prostu weźmiecie twarz Spiroła i wklepiecie <laughs> ją w tego Pidgeota. Zawsze fajnie to wygląda. Użyj Embera. Ja na pewno będę się dobrze bawił z tymi wszystkimi fuzjami tych Pokemonów, bo to na pewno zajebista rzecz jest. O, 8. level. Prawie 9, więc jest dobrze. Okej. Dostaliśmy Pokebola. O, tak jak mówiłem, za walkę z trenerami dostajemy różnego rodzaju shit, który możemy później wykorzystać. Oranberry, o, okej. Bardzo fajnie. Ja sobie wejdę na auto chodzenie. Tam dalej nie idę, bo tam będzie walka, kolejna walka z naszym tym. Ratata zwykły. Powiedzmy, że no niech będzie. Chociaż w sumie mogłem go złapać. Bo można było go sfuzjować z... Później z kimś tam na pewno by się dało. Bo na razie naszego Charmandera nie chcę psuć. Może jakiś... Nidoran. Tego bym sfuzjował z naszym Charmanderem, jako że ten jest trująco normalny, czy jakoś tak? Użyjmy sobie drapania, tego scratcha. Okej. I zaraz sobie złapiemy go. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Cofnijmy. Mamy 9 pokeboli, mam nadzieję, że to wystarczy. Jest! Jest! Mamy naszego Nidorana. Ja. Super. Czyli to jest potion, czyli trujący po prostu. Nie, nie chcę nazywać. I teraz Tak, szukam menu tam, gdzie nie trzeba. Okej, weźmy sobie bug. I gdzie jest ten? Dena Splicer, ok. Użyj na Charmanderze i Nidoranie. I będziemy widzieli naszą pierwszą fuzję. Także jedziemy. Fuzja się zaczyna i teoretycznie powinno być ciało Charmandera i gęba Nidorana. I tak jest. <laughs> Zajebiście. <laughs> Pięknie, uwielbiam tę grę. Patrzcie, jakie to jest, jak on ma bardzo zretardowaną gębę, ale okej. Zobaczmy naszego tutaj Pokemona. Nidomander, ok. Potion Fire, ok, czyli to twarz jest pierwszym, a później ogień jest drugim. Dobrze, że ma ogień, to okej, natura mniej więcej spoko. Statystyki chyba gorsze niż miał, no ale tutaj mamy nagrody też. Okej, to będzie dobre. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że go ten... Tutaj mamy kolejny, który, <laughs> jak widzicie, Pokemony, które są po fuzji, nie mają tego sprite'a takiego z tyłu, tylko widzimy je z przodu. Weźmy sobie... Jest. Ok. Weźmy sobie, złapmy. Gdzie jest mój Pokeball? Ok, użyj. Świetnie. Bardzo fajnie, mamy Monkeya i zrobimy sobie od razu drugą transformację. Zobaczymy, czekaj, kogo my mamy? My mamy jeszcze Pidgeotta. Nie, nie, nie chcę nazywać. Czego dwójka mi się wcisnęła? A gdzie jest tutaj? Mamy Pidgeotto i Monkeya. Ok, Pidgeotto będzie pewnie ciało Pidgeotta i DNA Splicer. Ok, od razu sobie użyjemy. Weźmiemy Pidgeotta i Monkeya. Ok. Ciało będziemy tego Pidgeotta, twarz Monkeya. Będziemy mieli latającego, walczącego. No, tak jak mówiłem.
Okej, czyli mamy nasze pierwsze dwa Pokemony sfuzjowane. <laughs> Jaki retard. <laughs> Zajebiste. Kurde, podoba mi się ta gra. No ja aż się popłakałem. Dobra. Tak więc tym miłym akcentem kończę ten odcinek. Zapiszmy sobie, żeby po prostu się nie zepsuło. O mój Boże, to będzie piękne, to będzie bardzo piękne. Także, jeżeli wam się podobało, wciśnijcie lajka, jeżeli nie, wciśnijcie łapkę w dół, sorry. Jeżeli nie subskrybujecie, zasubskrybujcie, żeby widzieć więcej tego typu filmików, bo mam nadzieję nagrywać więcej tego typu śmiesznych filmów, jak widzicie, z Pokemon Infinite Fusion. Tak więc lecimy sobie z zakończeniem. Miłego dnia, do zobaczenia, trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku. Na razie.